Kąpać. Chodź się kąpać. No. No, chodź się kąpać. Chodź, idziemy się kąpać. Chodź się kąpać. Chodź się kąpać. Idziemy się kąpać. Chodź. No jak to? Idziemy się kąpać. Chodź się kąpać. Idziemy się kąpać. No chodź. Chodź się kąpać. Chodź się kąpać. Chodź się kąpać. Para. Chodź się kąpać. Idziemy się kąpać. Chodź się kąpać. Idziemy się kąpać. Chodź, jeszcze mnie ugryzie. Chodź się kąpać. Chodź się kąpać. Idziemy się kąpać. Chodź się kąpać. Chodź. No coś ty. Idziemy się kąpać. Chodź. Idziemy się kąpać. Frodo, idziemy się kąpać. Chodź się kąpać. No, chodź się kąpać. I... Parciu.
Ona go broni po prostu.